Dzisiaj znany temat każdemu, kto przygotowywał się do jakichś konkursów, równanie funkcyjne. I to dość specyficzne równanie funkcyjne. Znaleźć wszystkie funkcje <clears throat> f z liczb rzeczywistych w liczby rzeczywiste, które spełniają równanie funkcyjne Cauchy'ego. F od x dodać f od y. Na równania funkcyjne nie ma zazwyczaj metody. Nie ma ogólnie metody. Trzeba po prostu kombinować i wstawiać różne rzeczy. Podstawmy najpierw x równe 0 i y równe 0. Otrzymamy f od 0 dodać 0 to jest f od 0 dodać f od 0, co oznacza, że f od 0 to 2f od 0, czyli f od 0 to 0. To jest nasz pierwszy rezultat z punktu tutaj pierwszego. F od 0 to 0. Drugi punkt, jeśli y będzie równy x, x będzie liczbą rzeczywistą, a y będzie równy x, x jest dowolną liczbą rzeczywistą, a y jest równy x, to będziemy mieć z naszej własności z zadania mamy to, czyli 2f od x. Czyli f od 2x to 2f od x. I f od 3x z kolei to jest, można zapisać jako 2x plus x, to też jest z naszej własności z zadania. Tu innej własności nie mamy, więc tylko z niej będziemy korzystać. F od 2x to wiemy, że to jest 2f od x. No i plus jeszcze jedno f od x, no to nam da 3f od x. Czyli tu mamy f od 3x, bo to jest 3, 2x plus x to jest 3, więc mamy takie coś. I tak dalej, i tak dalej można sobie rozpisywać, więc f od nx to jest n f od x dla każdego n naturalnego i dla każdego x rzeczywistego. Mamy taką własność. To jest jako druga własność. Jako trzecią własność weźmy sobie x rzeczywisty, a y równy minus x. To wtedy dostaniemy f od x dodać nasz y, czyli minus x. To z naszej własności f od x dodać f od minus x, czyli f od 0 to f od x dodać f od minus x, czyli f od minus x to jest minus f od x. Dobra. Czyli teraz, skoro tutaj dla każdego x to jest dla każdego x rzeczywistego, ok, to zobaczmy, co w połączeniu z drugim punktem to nam daje. Drugi punkt, jak teraz bym przepisał, Że f od, niech n było naturalne, nie? To zróbmy minus n. To to już jest całkowite ujemne. To to mogę zapisać jako f od n razy minus x i to na mocy czego? Drugiego punktu dawało nam n f od minus x, bo to mogło być cokolwiek rzeczywistego. I to na mocy trzeciego punktu daje nam minus n f od x. Nie? Czyli teraz mamy jako wniosek czwarty, że tu podstawiając ujemną liczbę całkowitą, to też mamy, że f od jakiejś ujemnej liczby całkowitej to jest n razy f od x, gdzie n już teraz jest ujemną liczbą całkowitą. Mogłem ją nazwać m dla odróżnienia. Czyli m byłoby tym minus n, gdzie n było naturalne wtedy. Czyli m już jest ujemną liczbą całkowitą. No można to napisać. Dla wszystkich m całkowitych ujemnych i dla każdego x rzeczywistego. No to to jest jako czwarty wniosek, a skoro tak, to możemy połączyć drugi wniosek i czwarty wniosek w piąty wniosek, że ogólnie f od nx, no to jest n f od x dla każdego n całkowitego i dla każdego x rzeczywistego. Mamy taki wniosek. Dobra, jak oznaczymy sobie, oznaczmy f od 1 przez lambda, bo to jest jakaś wartość tej funkcji w argumencie 1 i to jest jakaś stała wartość lambda. Wtedy mamy, podstawiając za x1 w piątce, jak x by było 1 w tym równaniu numer 5, to mamy f od n, to jest n razy f od 1, czyli lambda razy n dla wszystkich liczb całkowitych. Dla wszystkich liczb całkowitych mamy taką równość. F od n to lambda razy n. No prawie jak funkcja liniowa, nie? F od x to jest ax. To jest tylko inne literki tutaj użyte i n jest jeszcze całkowite. Teraz przejdziemy do nów wymiernych, postaramy się przejść. W piątce wstawmy x był rzeczywisty, no to wstawmy x równe Y przez n albo x przez n. Każdy x da się zapisać jako jakiś tam x przez n. Tak, tak podstawmy. Tak może nierówność. No x jest rzeczywisty, nie? Także ja mogę wstawić sobie jakąkolwiek liczbę do tego, pod to i pod to jakąkolwiek liczbę. No to ja wstawię x dzielone przez n. Żeby nie pisać tej równości tutaj, która mi się nie podoba, to wstawmy za x w piątce x przez n. No mogę, bo tu mogę wstawić każdą liczbę rzeczywistą, a to jest jak najbardziej liczba rzeczywista. No to takie uzasadnienie. To wówczas mamy, że f od n razy x dzielone przez n, to to jest n razy f od x dzielone przez n. Tu się skraca, czyli mamy f od 1, to jest n f od x dzielone przez n. Podzielmy to stronami przez n, to będziemy mieli, że f od x dzielone przez n to jest 1 n razy f od 1, czyli 1 n razy lambda. Dobra, dla każdego n naturalnego, no żeby może być całkowite, ale nie zerowe. Czyli całkowite, ale bez zera, bo w mianowniku nie może być zera. I dla każdego x rzeczywistego. Tak, to jest nasz rezultat. Teraz jako ósmy punkt może wstawmy w siódemce, k razy x. Za x wstawmy k razy x, bo x też jest tu rzeczywisty, więc mogę wstawić tam k razy x, czyli mamy f od k razy x przez n, to jest 1 przez n, tu ma być x, nie ma być 1. Tu skracam tak o n z n, to zostaje x. Coś mi się tu właśnie nie podobało. I tu ma być x. Dokładnie. Na tym kończymy tutaj o. To możemy przesunąć bliżej. Takie mamy równanie. To mamy 1 przez nf od kx. No to to jest właśnie z siódemki, nie? Ale jeszcze to też wiemy, czym jest. Gdzie k powiedzmy będzie całkowite, to my mamy, że tutaj dla każdego k całkowitego f od kx to jest n razy f od x, czyli mamy 1 przez n razy k razy f od x. I to było z piątki. To było z piątki, więc mamy k przez n f od x. I k też było dla k całkowitego, dla n całkowitego, ale bez zera i dla każdego x rzeczywistego.
To mamy taki wzór. F od k przez n razy x to jest k przez n razy f od x. Taki wzór numer 8. Zobaczmy, że k przez n to są wszystkie liczby wymierne, nie? K przez n to jest jakaś liczba wymierna, czyli mogę napisać, że dla każdej liczby wymiernej p mamy coś takiego. P razy f od x. Dla każdej liczby wymiernej p. I x rzeczywistego, x rzeczywistego i dla każdego x rzeczywistego. Gdy x jest 1, to mamy f od p to jest p razy f od 1, czyli lambda razy p. Czyli mamy nowy rezultat, że f od p to jest lambda razy p dla każdego p wymiernego. Napiszmy, że to jest dziewiąty rezultat. Czym się różni dziewiąty rezultat od naszego rezultatu piątego? To jest to samo, nie? F od nx to n razy f od x. F, gdzie, nie piątego. Od naszego rezultatu szóstego tutaj. To było dla każdego n całkowitego. Dla każdego n całkowitego. Tu jest ta ramka. Czym się różni szósty rezultat od dziewiątego? W szóstym mamy to napisane tylko dla liczb całkowitych. Mogę wstawić, że f od jakiejś liczby całkowitej to lambda razy ta liczba całkowita, a tu doszedłem dalej, że f od liczby wymiernej to lambda razy ta liczba wymierna, nie? Dobra. No i to jest dla liczb wymiernych. A teraz przejdziemy dla liczb całkowitych, dla liczb rzeczywistych, bo my mamy problem opisany znaleźć wszystkie funkcje z liczb rzeczywistych, a nie z liczb wymiernych. I to będzie w następnym odcinku.